Hej, to ja L P S Koniara i to jest y, pierwszy odcinek naszego programu, y, wiecie już jakiego. No i może nie będę przedłużać. Y, a jeszcze coś, y, zadawać się pytania, oczywiście w pierwszym odcinku, ale w tym, w każdym możecie, ale w pierwszym odcinku będzie najlepiej. Ale w ogóle, piszę, jeśli się podoba, czy nie. Piszę, szczególnie piszę pytania. E, dobra, no to nie będę przedłużać. E, kula już do nas idzie. E. Dobra, dzięki, koniec. Tak. To kula jest. To jest tylko pytania. Pytania tak są. E, nie będę już przedłużać, czyli jak już mówiłam. Teraz y, pierwsze pytanie, które zadała The Magic Schleich. Czy będzie miała sto widzów? Ciekawe pytanie, a odpowiedź jest jeszcze ciekawsza. A jaka to odpowiedź? Zaraz się dowiemy. O, jeszcze nie wiem. O, możecie zobaczyć. Tam piszę sobie. Okej, za pierwsze pytanie, na pierwsze pytanie jest odpowiedź jeszcze nie wiem. Dobra, następne pytanie tej samej y, osoby. Czy na YouTube pojawi się super seria? O, zobaczymy. Hmm. No co jest? Oj, zaraz, zaraz. Cierpliwości. Pauzy niestety nie mogę zrobić. O, jaka odpowiedź chamska. Chyba żartujesz. Ach. Piszę. Dobra. Mm. Następne pytanie tej samej osoby. Czy YouTuber zniknie? O, oby nie, ale zobaczymy, jak powie kula zgadula. E.
Nie. Dużymi literami nie. Dobrze. I ostatnie pytanie tej osoby The Magic Schleich. E, czy w schleich będzie unikatowy koń? O, super by było. Nie teraz. O. No nie może. Dobra. A to tyle y, pytań The Magic Schleich. Teraz pytania Koniara pięć sześć trzy. Pozdrawiam. No. Czy będę miała konia? O! Powinnaś mieć. <laughs> Każdy, kto kocha konia, powinien mieć. No kurde. O, jakie pytanie, super. Jest, jest, jest. Już mi literami trzy razy jest. Super. Dobra. O, następne? Kurde. Dobra. To jest, jest, jest. O, ale masz szczęście. Dobra, następne. Czy zaprzyjaźnił się z Sagira L P S T V i The Magic Schleich? Ale, dobra. Też tak myślała. Ciekawe jak. To musi poczekać. No, musi. Ale co to? Teraz następne pytanie też na pierwsze, że wszystkie pozostałe to tej osoby jednej. E, czy zdam na brązową oznakę? O, na pewno, ale jak myśli kula, zobaczymy. No. No kurde. Ja myślę, jak będę się dobrze starać i się uczyć, to może zdasz. Sorry. Oj. To musi poczekać. No musi. Dobra. Następne pytanie. E, tylko, czy będę miała ponad sto schleich? A. Jeszcze nie wiem. Dobra. Następne. Czy dostanę moje wymarzone schleich na Dzień Dziecka? O. To, to musi poczekać. No musi. A teraz, e, czy zdobędę chociaż jednego breyera? I tak.
No. Wygląda dobrze. Co za odpowiedź. Dobra, jak mówi kula? Tak jest. Czy będę miała colloectA? Hmm. Zobaczmy. No. Zobaczcie, ale czasami tak jest. Dla mnie rewelacja. No dobra. Czy będzie koniec świata? Straszne pytanie, ale okej. Okay. Proszę bardzo. Odpowiedzi już nie ma. Prawie jak tak. Oby nie było. Ale na pewno kiedyś kula musi przecież się, wiecie, wypalić. E, i, I ostatnie pytanie koniara pisze trzy. Czy będę jeździć konno przez całe życie? I pisze. E, nie. Dobra. E, no to jeszcze raz. Czy będzie jeździć konno przez całe życie? E, no. To musi poczekać. No, na pewno. No i oczywiście też moje pytanie L P S K. Czy dostaje, dożyje setki? Ha! Ciekawe. Bardzo ciekawe. Wszystko może być możliwe. Na pewno nie. No dobra. No to, to tyle. Pytajcie i pa.